Witam serdecznie, z tej strony Elo PaWeLo, a to jest FIFA Mobile. Kolejny odcinek. Słuchajcie, doszedł nowy event w sumie, były toty, doszło UEFA Europa League, jak wiemy, za niedługo będzie UEFA właśnie, dlatego zobaczymy, co tutaj mamy, słuchajcie. Myślałem, że w tym evencie będzie więcej się działo niż zawsze, niż w niektórych, no ale ja tu widzę, że nie ma za bardzo co tutaj ten. Wczoraj otworzyłem sobie, słuchajcie, paczkę i trafiłem tutaj pana Kamarę CDM, którym gram i naprawdę się mega fajnie gra. Otworzymy, słuchajcie, sobie za chwilę. Tutaj mamy Hadziego 8-9, karta. Nie chciałbym jej. Nawet jakbym ją odebrał, to sprzedałbym ją. Nie chciałbym jej. Tutaj nie znam, nie oceniam. Przechodzimy do Xstage'a. W Xstage'u tutaj możemy sobie kupić właśnie drop też za 1500 gemów. Tutaj piłkarzy. I ostatni to jest Fan Vote. Najlepszy chyba moim zdaniem, ponieważ tutaj mamy Elmasa, dobry, mam 0 i tutaj też możemy sobie tutaj za free odbierzmy. Ale powiem wam, że event w skali od 1 do 10 wynosi 5. Nawet i 3. Nie podoba mi się jakoś, mogłoby być lepiej. Nie podoba mi się po prostu i tyle. Dobrze, słuchajcie, co w dzisiejszym odcinku? Przejdźmy do Toty. I tutaj najważniejsze, przed sekundą zrobiłem sobie tutaj właśnie te treningi. Fajnie, pięknie. I mam 1550 punktów Toty. No i dziś otworzymy sobie w końcu wyczekiwany w sumie odcinek. Ja na niego bardzo długo czekałem, ponieważ Toty się kończy za 11 dni, sprawdziłem sobie. No i chciałbym sobie zrobić taką serię, nie że otwieranie paczek, dlatego no będzie fajnie, jak dzisiaj nam dropnie jakiś zawodnik. Chciałbym mega tego Cristiano Ronaldo na napad. Robiłby mega robotę. No i fajnie, jakby trafił się Neymar, Salah, czy też właśnie Benzema. Haalandem też bym się nie powstydził. Też fajny piłkarz. No dobra, słuchajcie. Co chcę jeszcze powiedzieć? Doszło UTOTY Pass. Odbierzmy sobie UTOTY Pass. Mega fajnie, że tutaj to doszło.
Czy fajne? Mega fajne. Jeśli ktoś wykupił sobie właśnie tu karnet, to na początek będzie miał właśnie Van Persiego na ST, z czego fajnie to zrobili. No na końcu będzie właśnie Ultimate Points i Ultimate Points. No, dlatego tak, czy coś tutaj się ten... W Attackers, słuchajcie, mam 350, 375. Dlatego jeśli nie uda mi się z paczki trafić, no to będę leciał już tutaj po Cristiano Ronaldo. Oj, przepraszam, odbiło mi się. Dobra, przejdźmy sobie najpierw do UEFA Europa League i otwórzmy sobie tą paczkę, tak jak już tutaj powiedziałem. No, chciałbym, najbardziej się tu trafił, gdzie on jest? Politano. Politano, myślę, żeby był dobry, ale nie powstydziłbym się tym Kamadą. Nie wiem nawet gdzie on gra w ogóle, 92 on ma. Dobra, otwórzmy sobie. Nie tu, przepraszam, to nie tu, czekajcie, tu gdzieś było darmowe, że możemy otworzyć. I to chyba tu, tak jest, tu, przepraszam, 120. No i co, otwieramy i może się jakiś zawodnik trafi na sam początek. I lecimy, będzie tutaj zawodnik. Dobra, jest zawodnik. Czy to będzie Serbia? LMA i to jest Legia Warszawa, Mladenović, słuchajcie. Jest to Mladenović, <laughs> chciałem powiedzieć Polak. Nie zauważyłem w ogóle, że tu jest. Zapomniałem wam powiedzieć, Mladenović, chciałem mega go mieć. Mega fajnie, mega fajnie, że go trafiłem. Screenshotcik leci. No i mega super, na pewno go będę chciał mieć. Tutaj jeszcze raz powtóreczka, na pewno go jeszcze raz będę chciał mieć w składzie. Jeszcze raz pięknie. No nie spodziewałem się, że Mladenović, Serbia, LM, Legia Warszawa, Mladenović. No słuchajcie, jest to zawodnik bardzo dobry, bardzo dobry. Będę go chciał na pewno tu sobie ulepszać. Weźmiemy go oczywiście do składu. No mój składzik wygląda następująco, ponieważ jest już 92 overalla, a skład wygląda tak. Podwiększyłem sobie Salaha na 90, Roberta Lewandowskiego na 94, dlatego fajnie. Będę chciał jeszcze Hazarda i Fodena. Czy coś się zmieniło tutaj w ten? Tak, wziąłem właśnie tego Kamarę, którego właśnie pokazywałem. Hectora Bellerina, który mega robi robotę. Tego pana, no Pulisic, Amavi, LW. Mógłbym zmienić w sumie tego Pulisicia, bo Trochę tutaj tak wiecie. I weźmy sobie Mladenowicza, niech sobie tutaj trochę chłopak pogra. No myślę, że składzik na razie jest dobry. Czy nie, dobra, 30, 92 overalla, 38 zgrania. Mega fajnie, weźmy sobie jeszcze tu skill boostik do Salaha idealnie. No i myślę, że przejdziemy w końcu do otwierania paczek. Dajcie znać w komentarzu, czy będziecie chcieli kilka takich odcinków nagrać. Czy będziecie chcieli kilka takich odcinków z otwierania paczek. Jeśli tak, ja z chęcią nagram. No i oczywiście się postaram, żeby coś nam dropło. Dobra, słuchajcie, lecimy z pierwszą paczuszką. Zostawcie łapę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, udostępnijcie i skomentujcie. Mogę też zrobić w następnym odcinku, także otworzę najpierw atak, tak po kolei, pomoc, no i na końcu obronę. Będzie lepiej i zobaczymy, co się trafi, ale na razie lecimy z atakiem. Tutaj pierwsza paczuszka, może coś dropnie, może będzie to Cristiano Ronaldo. Uwaga i niestety jest to 50 tysięcy końców i atak points. Pierwsza paczka za nami. Kolejna paczka, no tutaj Cristiano, Cristiano, postaraj się wylecieć. Mega rzadko, mega rzadko się trafia, ale może się, no niestety, 75 coinsów, no i atak points. Chociaż tych ataków pointsów będziemy mieć bardzo dużo, dlatego zobaczymy. 1250. Uwaga, trzecia paczuszka już. Będziemy liczyć i uwaga, może teraz? No niestety, 75 coinsów i 60 punktów. 1100. Czwarta paczuszka albo trzecia, czwarta. Dobra, uwaga, może w tej coś będzie? No niestety, ale 100 coinsów i atak points. No musi tu wylecieć. 950 już nam zostało. Nie za dużo. Dajcie znać wy, ile mieliście najwięcej tutaj token pointsów. A my lecimy z piątą paczką. No i nie ma, kurczę, no. 75 tysięcy i atak points 60. Szósta paczuszka, no znowu Cristiano Ronaldo, chodź, chodź tu do nas Cristian, chodź, chodź. Dobra, lecimy, lecimy, słuchajcie. Łapa w górę teraz i komentarz. O, musicie napisać komentarz, hashtag Ronaldo. A może w następnym odcinku wypadnie i mamy, nie mamy piłkarza, mamy 100 coinsów i punkty. Kolejna paczuszka, 650. Uwaga, lecimy, lecimy. Czy tutaj się dropnie? Aż zrobię, będę robił screenshota, no niestety. 100 punktów, 60. Nie, 100 coinsów, przepraszam. 500, dobra, siódma paczka chyba z tego co wiem. Uwaga, otwieramy i czy będzie zawodnik? No niestety, 50 punktów. Coinsów, kurczę, 60 punktów, dobra. No nie wiem, co się dzieje, halo. Okej, teraz jest, słuchajcie, najważniejsza chwila, bo jest to gwarantowany zawodnik. Robię screenshota, słuchajcie.
Robię screenshota, otwieramy paczuchę. No i może chociaż raz wypadnie jakiś fajny zawodnik. Uwaga, lecimy i będzie to... Uwaga, jest to... Czy jest to Francja, LW, Marsylia. I jest to Payet. Payet. Nie wiem. Nie, słuchajcie, czy to jest dobra karta. Sprzedam na pewno, nie będę chciał mieć tej karty. No myślę, że całkiem, całkiem. Wypadł 86 jest to... O kurczę, to jest na samym dole. Ta, to jest właśnie ten, no. Powiem wam słabo, mega, mega słabo, ale ważne, że jakiś wyleciał. Dobra, lecimy z kolejną paczką i w kolejnej paczce mamy zawodnika kolejnego. Jest to Hiszpania, jest to LW, no i jest to Real Betis, jest to Oyarzabal. Kurczę, 8-7. No powiem wam, że piłkarz też nie najgorszy. Ocencie sami wy. No i to była, słuchajcie, ostatnia paczka. Oyarzabal 8-7 jest tutaj. Podsumowanie tego odcinka. 5 na 10. Dwóch zawodników. Nie najgorszych. Ten Oyarzabal jakoś też nie najgorszy. Chciałbym go też przetestować w moim składzie. Czy tutaj sobie zrobimy LW za Hazarda może. Oyarzabal wejdzie 8-1, tu będzie 8-6. No i może będzie większy overall nam tu wzrośnie 9-2, ja na razie nie. Oyarzabal. I kogo my tam mieliśmy jeszcze? Chyba tak jest, Payeta jeszcze mieliśmy na LW. Payet. No zobaczmy, czy tutaj nam się zmniejszy, czy zwiększy się. No zmniejszy. 30 zgrania mamy. No ten Oyarzabal lepiej nam tutaj pasuje niż ten Dimitri Payet. Dobra. Weźmy sobie jeszcze, zmieńmy tu ławkę rezerwowych, ponieważ na RB, CB, LM, na LB tutaj weźmy sobie, wrzućmy tego Payeta może, albo Edena Hazarda, nie wiem. Ostatnie miejsce, słuchajcie, nam zostało. Tylko mega trzeba tutaj albo Hazard, albo Payet. Nie, nie, słuchajcie. Eden Hazard wolę bardziej tutaj. Payetem już grałem raz w FIFA Mobile i powiem wam, tą zwykłą kartą oczywiście, i powiem wam, że no zawodnik taki Nie najgorszy. Nie najgorszy. Aha, dobra, 8,2 tu nam się zmniejszy. 8,2 i 38, 38. Dobra, czekajcie, tu weźmiemy to. 38, dobra, tutaj 82, 38, 82, 30, nie, dobra, zróbmy sobie tak normalnie. Cyk, cyk, 8, 3, 8, 5, tu cyk. Dobra, myślę, że tak będzie spoko. Skill boost jeszcze. No i tutaj, no, Oyarzabal, fajnie, że tutaj nam się trochę podkręci. Może będę nim grał, mam go sprzedać czy nie, no i dobra, słuchajcie, to by było na tyle. 92, dobra, to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobał odcinek. Subskrypcja, łapka w górę. Udostępnijcie, skomentujcie hashtag Ronaldo, żeby na następnym odcinku wypadło. Trzymajcie się, miłego poniedziałku. Cześć wam!